Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. W dzisiejszym filmie przychodzę do Was z przepisem na klasyka, czyli na przepyszny sernik na kruchym cieście. Jest to rewelacyjny przepis, którego sernik zawsze Wam się uda. Jest on niezwykle delikatny, mięciuteńki. Jest to sernik na kruchym cieście, które również wychodzi bardzo mięciutkie. Sernik wychodzi wysoki. Ja dodatkowo udekorowałam go lukrem cytrynowym. Jest to przepis pewniak, zawsze Wam ten sernik się uda. Smakuje po prostu rewelacyjnie, pięknie wygląda. Jak już wspominałam, jest niezwykle puszysty, delikatny, mięciuteńki. Także jeżeli potrzebujecie sprawdzonego i rewelacyjnego przepisu na sernik, no to właśnie znaleźliście. Zapraszam Was serdecznie na film z jego przygotowaniem krok po kroku. Tutaj macie listę składników potrzebnych do przygotowania naszego sernika. Proporcje są na dużą blaszkę 25 na 35 cm. Do miski dajemy składniki na ciasto, z czego dajemy tutaj żółtka, a białka odkładamy sobie. Masło powinno być zimne, można je zetrzeć albo posiekać drobno. Zagniatamy to rękami albo robotem z hakiem. Jeżeli się klei, trzeba troszeczkę podsypać mąką. Ciasto dzielimy sobie na dwie części, jedną odkładamy do lodówki, a pierwszą wałkujemy sobie i wykładamy nią dno blaszki. Ja blaszkę posmarowałam sobie jeszcze tłuszczem i wysypałam bułką tartą. Możecie również wyłożyć ją papierem do pieczenia. Następnie to ciasto smarujemy sobie cienką warstwą dżemu porzeczkowego. Można też użyć powideł, jeżeli lubicie. Teraz przygotujemy sobie masę serową. 9 białek, czyli te 4 z ciasta i 5, które nam będą potrzebne do masy. Ubijamy sobie na sztywną pianę, pianę odkładamy. I następnie masło miękkie, masło, które musi być miękkie, 5 żółtek oraz cukier. Ucieramy dość chwilę na taką puszystą, jasną masę i następnie do tej masy stopniowo dodajemy zmielony ser. Ja użyłam kilograma sera z wiaderka i pół kilograma sera takiego, wiecie, w kostkach, którego sobie trzeba samemu zmielić. Dzięki takiemu połączeniu właśnie serów sernik wychodzi niezwykle delikatny i taki bardzo puszysty. Następnie do naszej masy dodajemy budynie śmietankowe, takie po 40 gramów bez cukru. Wszystko miksujemy do połączenia. Jak widzicie, nasza masa jest tutaj przepiękna, taka bardzo puszysta. I na koniec do naszej masy dodajemy wcześniej ubitą pianę z białek i wszystko delikatnie miksujemy albo mieszamy trzepaczką do połączenia, tak żeby nam się tutaj wszystko pięknie połączyło ze sobą. Powstanie nam taka bardzo puszysta, delikatna masa serowa. Jest po prostu rewelacyjny ten przepis na masę serową. Sernik tutaj wychodzi bardzo wilgotny i taki no naprawdę rewelacyjny. Bardzo gorąco Was zachęcam do wypróbowania sobie tego przepisu. Powstałą masę serową wykładamy sobie na ciasto.
Wyrównujemy sobie to i tą drugą część ciasta, którą mieliśmy w lodówce, trzemy albo rwiemy kawałeczki i wykładamy na masę serową. Tak przygotowany sernik wstawiamy sobie do nagrzanego do 180 stopni piekarnika, grzanie góra-dół bez termoobiegu i pieczemy jakieś 55 minut. Sernik wyciągamy od razu z piekarnika, on nie stygnie w piekarniku. Kiedy już będzie ostudzony, dekorujemy go na przykład lukrem cytrynowym. Składniki na lukier, które macie podane, mieszamy sobie, dodając do nich tyle cukru pudru, żeby ten lukier był dosyć gęsty. Jak zrobicie, wiecie, wzorek, to żeby ten wzorek się nie rozpływał, to wtedy konsystencja lukru jest odpowiednia. Możecie polać sernik również roztopioną czekoladą, czy opruszyć cukrem pudrem. I tak przygotowany sernik przechowujemy w lodówce. Przepięknie on się nam kroi, jest wysoki, bardzo taki podzielny, pięknie się kroi na równe kawałeczki. Niezwykle delikatny, puszysty, wilgotny, rewelacyjny przepis na sernik, który bardzo gorąco Wam polecam. Myślę, że na pewno Wam posmakuje. To jest taki klasyczny, tradycyjny wręcz można <laughs> powiedzieć, sernik na kruchym cieście. Zawsze się udaje, także bardzo gorąco Wam polecam ten przepis i życzę Wam udanych wypieków.